I o pogodzie teraz od Magdy Adamowicz o prognozach.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak wyglądają weekendowe i sierpniowe?
Mm. Lato zrobi sobie krótką przerwę, bo czeka nas spora zmiana. Przede wszystkim będzie chłodniej i to jest oczywiście ta gorsza informacja, ale jest też dobra, bo spadnie trochę deszczu, a są takie miejsca, na przykład Warszawa czy Białystok, gdzie deszczu od początku sierpnia nie było prawie w ogóle, więc każda kropla jest na wagę złota. I ten deszcz już pojawi się tej nocy na wybrzeżu. Tutaj spadnie do dziesięciu do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy. W pozostałych regionach jeszcze pogodnie, ale noc będzie zimna. Tylko osiem stopni prognozujemy na północy. Przymrozki przygruntowe raczej jeszcze nie, ale chłodno. dziesięć stopni w centrum, a dwanaście w Rzeszowie. A w ciągu dnia ten front atmosferyczny będzie przesuwał się dalej od północy aż po południe. Tym samym wszędzie mogą pojawić się przelotne opady deszczu, a w drugiej części dnia na wybrzeżu również wyładowania atmosferyczne. I tutaj uwaga, niewykluczone nawet ryzyko gradu albo krupy śnieżnej. No i bez rewelacji, jeśli chodzi o wartości na termometrach. No tylko piętnaście stopni w Gdańsku, osiemnaście w Łodzi, dziewiętnaście w Warszawie i w Rzeszowie, ale gdy dodamy do tego ten dość silny wiatr wiejący z północy, no to odczuwalna temperatura będzie bardziej jesienna niż letnia, trzeba to powiedzieć wprost. Ciśnienie idzie w górę i każdy dzień stopniowo będzie odrobinę pogodniejszy i odrobinę też cieplejszy. W niedzielę na termometrach od szesnastu do dwudziestu stopni na południowym zachodzie kraju. Jeśli przelotne opady deszczu, to na północy i wschodzie, a na północnym wschodzie możliwe również wyładowania atmosferyczne. I poniedziałek znowu odrobinę tylko cieplejszy. Od siedemnastu stopni tym razem w Suwałkach do dwudziestu jeden we Wrocławiu i cały czas ta strefa opadów będzie przesuwać się i przemieszczać głównie po północy i po wschodzie kraju. W pozostałych regionach będzie pogodnie, ale tak jak wspomniałam, to jest tylko taka przerwa od lata, bo to lato jeszcze wróci i dwadzieścia pięć stopni na termometrach w tym drugiej części tygodnia widać.
Czyli końcówka wakacji jeszcze będzie taka otulająca przez tą wspaniałą porę roku.
No, z drugiej strony może to dobrze, wakacje się kończą, będzie łatwiej wrócić do szkoły.
Nie, słońca potrzebujemy, ale deszczu też bardzo.
<laughs> Nie.
I pięknie ci dziękuję za tę prognozę.
Deszczu też, tak. Dziękuję bardzo.
Magda Adamowicz była z prognozami.
Dobranoc.
Dobranoc.